Leonia Maria Nastał, służebniczka starowiejska, polska mistyczka i służebnica Boża, urodziła się 8 listopada 1903 roku w Starej Wsi na Podkarpaciu. Zainteresowanie osobą siostry Leonii zaczęło się tak naprawdę już po jej śmierci w styczniu 1940 roku. Od pierwszych godzin po informacji, która dosyć szybko obiegła wieś o śmierci siostry, ludzie zaczęli przychodzić do klasztoru, dotykać jej ciała wystawionego w trumnie, pocierali o jej dłonie obrazki, przynosili różańce, wielu zanosiło się płaczem. Ciekawe, i to jest bardzo ważna informacja w procesie beatyfikacyjnym siostry, świadkowie zgodnie zeznają, że ciało siostry Leonii aż do czasu pochówku na cmentarzu starowiejskim nie zesztywniało. I od razu też, od 40 roku, zaczęły się pojawiać w przekazach informacje, ludzie sobie to podawali z ucha do ucha, przynosili je też do klasztoru, do sióstr służebniczek, że siostra Leonia działa w ich życiu.